Dobra, gdzie jestem? Mam jedną pochodnię, postawiłem. Gdzie jestem? Jak w grobie jestem? Dobra, tutaj postawiłem pochodnię, bo ja jeszcze miałem. Kto mnie tu kopał dziurę? Oskar!
Cześć.
Cześć!
Ja w ogóle nie wiedziałam, gdzie ty byłeś.
No, bo co tu się stało w wiosce? To jej chyba bombę zrzucono.
No, to rzucił.
A ty właśnie, a właśnie tutaj, właśnie, no właśnie tutaj właśnie
Patrz. Ktoś mieszkał. I patrz, i tu jakiś samochód stoi kogoś.
no ja się widziałem tutaj, a nawet widziałem, bo ja tutaj byłem w grobie, bo ktoś był, bo ja poszedłem do nawiedzonego domu, do nawiedzonej willi. To właśnie jest nawiedzona willa, tam właśnie był duch i mnie zabił. Z diamentowym mieczem.
A w ogóle były wiadomości,
O czym?
że tutaj był jakiś duch.
No.
To nie wiem, kto to był właśnie.
Też nie wiem.
Dobra, byśmy musieli się tu przeprowadzić.
Musimy się stąd wynosić, bo to jest niebezpiecznie. Coś czuję.
Ja też.
Czekaj, wezmę jedzonko.
No najlepiej.
Podeptam se tu.
Najlepiej na drogę weź.
No weźmy se.
Sobie tu postawię. Dobra, coś zjem. Byłem bardzo głodny. Dobra, mam dwa buraki. Tam jest jakiś koń. Dobra, idziemy.
Wynosimy się stąd. Mam 11 buraczków. A w ogóle z rzeczy straciłem, tylko jestem ubrany w zbrojce.
A ja mam dwa.
Mamy tyle rzeczy. A umarłem. Gdzieś w jakimś domku. Dobra, ja się stąd wynoszę, bo mnie ta wioska trochę przeraża.
A może ją odbudujemy?
Nie, to zajmie dużo czasu. A my tyle nie mamy przecież drewna i tych kamieni i
A ja mam cały stak drewna.
Tu jest lama. Lama kupca. Ciekawe, gdzie poszedł kupiec. Pewnie on zginął. Bo tutaj grasuje jakaś zła osoba, i która niszczy różne tej rzeczy.
Może tak.
Podobno kiedyś ktoś mówił, że może nawet zniszczyć całą, całą ziemię.
A ja słyszałam w wiadomościach, że bo widziałem, że to Herobrine. Bo byłem w tej wiosce i to widziałem, że to Herobrine spuścił tą bombę atomową.
Dobra, chodźmy stąd, bo tutaj się noc robi szybko.
Oj, my nie zdążymy do bazy.
Come on. Ja wiem, gdzie ona jest.
Jeden tu?
W ogóle schodki są.
Co?
Fajne schodki.
Jakie schody? Aha, to. Szybko! Nie, nie zatrzymuj się. W ogóle mnie trochę głowa boli aż.
Ła. Widziałam za tobą Herobrine'a.
Właśnie mnie. Co?
Widziałam za tobą Herobrine'a. To idziemy szybko spać.
Dalej szybko do naszego domku. Nie, dlaczego ty się pośpieszasz? Tak wolno chodzić. Nie zatrzymuj się.
Coś mi noga boli.
A mnie cała głowa.
Ła.
Może
Bo ja spadłam do górki.
Boże, tu ci się.
Ła.
Matko Boska. Święto Chrystus.
Jezus.
Chodź prawo, chodź prawo, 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 prawo.
Dobra.
Tam ona jest.
Ła.
Jezus Maria. Mam nadzieję, że dobrze idę. O no, szybko, zanim potwory się zrespawnią. Szybko, chodź! No czemu się zatrzymujesz?
Noga boli. Jest, dobra.
Ała.
To było wejście.
Uważaj, bo to jest lawa Jezu, prawie wpadłeś tam.
O no.
Czemu to jest postawione? Weźmy to stąd.
Tylko ja wiem. Pójdę na górę.
Czekaj.
Już mam.
Już. Tutaj
Dobra, szybko wchodź.
zamykamy furtki. Dwa. No to jest dobrze, że mamy tutaj to zabezpieczenie w ogóle.
No. Dobra, pieski żyją. Dobra.
Ja się tu zamykam. To jest mój słodki piesek.
No. My na zewnątrz. Ej, Damian.
Ech, co?
W ogóle nie wiem, czy będzie tsunami. Czy nie puści Herobrine tsunami.
No bo on tak może różne katastrofy naturalne. Nawet wulkan może spuścić, nawet może ziemię włożyć do słońca. Wiesz, nawet może ziemię włożyć do słońca.
No.
On wszystko prawie robi takie wszystko jak Bóg.
No.
On po prostu kiedyś mówiono, że on dołączył do Boga i przejął jego moce. Wiesz, przejął moce Boga.
Ja w ogóle się boję dzisiaj, bo myślę, że dzisiaj będzie tsunami.
A tutaj fajną wieżę.
A Damian, a jak będzie tsunami, to nie wiem, co się stanie z naszą bazą. Nie wiem, się schowiemy.
Dobra, sprawdzę coś. Dobra, idę do mojego pieska. Jest. Czemu ja odzyskałem rzeczy? What? Dobra, nieważne.
Damian?
Która była moja skrzynia?
I ta. A ty nagrywasz?
Oj, sorry. Tak. Aha, mam te wszystkie rzeczy, dobra. Ale dobra, że mam dodatkowe.
Schowam, wezmę wędkę.
To w ogóle postawiłem nam na górze piecyk, bo my nie mieliśmy piecyków.
Trójząb jeszcze dostałem. Ale kto mi to dał? Coś dziwne jakieś było.
Ej, słyszałem jakieś syreny. Gdzieś.
Uwaga, uwaga! Nadchodzi tsunami. Proszę się ewakuować.
O nie! Dawaj szybko, bierzemy rzeczy.
Ale się nic stąd nie wynosimy. Chowajmy się w namiocie.
Dobra, no. Dobra. Tak nas zaleje.
Coś jest. Dobra, jesteśmy tutaj.
Ej, tsunami!
O nie, zalało nas! Nasze pieski.
Dobra, szybko bierzemy rzeczy.
Ale coś z naszymi pieskami w ogóle.
Dobra, ja mam kość, wszystko węgiel. Ja nas chyba uratuje. Dobra, mam buraki, wszystko.
Utopisz się! Uciekaj!
Ła, pomocy! Ja mam jak coś wiadro.
Sorry.
Ja mam wiadro puste. Może jakoś nas uratuje. Rób.
Bo niestety naszy.
Gotowy. Gotowo załe?
Mhm.
Dobra. Ojej.
Musimy stąd się wynosić.
No. I nie mogę wyjść.
Dobrze, to jest... Są drzwi zniszczone. Dlaczego? Dlaczego?
O.
Dlaczego? Muszę biegać. Muszę biegać. Oh my god.
Dalej.
Oh my god, jak to zalało w ogóle. Nasza baza.
Ja mam jedną pochodnię.
O, stoję. Wolę nie wchodzić do lawy. A taką mieliśmy piękną bazę. Będziemy musieli odbudować nową, zbudować sobie nową.
Albo coś innego, albo znaleźć.
Dobra, wynosimy się stąd.
Dobra. Ja mam kość na razie.
Dobra, chodź w kierunku wioski. Chodź w kierunku wioski.
Dobra. A co my tam zrobimy?
Może obok niej zbudujemy nową bazę.
Albo domek po prostu.
Nie, nową bazę.
Nie, domek.
Nie, bazę.
Bo to będzie łatwe.
Chodź, chodź, szybko. Musimy...
O.
Dobra, Oskar, musimy poszukać nowej... Musimy budować nowe bazy.
I a Oskara zabraliśmy?
Będziemy musieli wziąć nowe. Dobra.
Dobra.